Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale w cyklu Miastowa na końcu wsi. Ja jestem Ela i w amatorski sposób staram się zgłębiać tajniki ogrodnictwa, między innymi ogrodnictwa na balkonie, a dzisiaj w temacie kompostownik domowy, 6 miesięcy z jego użytkowania. Także zapraszam serdecznie na film.
No dobrze, widzieliście wszystko, co zrobiłam, jeśli chodzi o przegląd przez mój kompostownik. I to nie jest tak, że ja wcześniej nie zaglądałam do niego. Ja zaglądałam do niego w miarę regularnie, ale to było tylko rozgarnięcie tutaj warstwy tego wszystkiego i nakarmienie dżdżownic. Natomiast to, co zrobiłam teraz, to był przegląd totalny. I nie wiem, czy to jest dobre, co zrobiłam, czy jest złe. Dla mnie, jako dla hodowcy, amatora, jest to dobre, gdyż zaobserwowałam pewne rzeczy, których nie zaobserwowałabym bez zaglądania im do środka. Między innymi zobaczyłam, że one zeżarły praktycznie całą tą celulozę, czyli cały papier, który im wcześniej dałam, w związku z czym no, na szybko tutaj kombinowałam im to tak zwane łóżeczko, czyli te ścinki z wytłoczek z jajek. Natomiast co już teraz widzę? No, widzę, że mój kompostownik jest za mały. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale ja dzisiaj tak naprawdę dołożyłam do niego bardzo, bardzo niewiele, jeśli chodzi o świeże takie jedzonko. Będę musiała no, jakoś to przemyśleć jeszcze raz, bo no, to, co się tutaj <laughs> dzieje, nie mieści się. No bo zobaczcie, ja mam jeszcze dość dużo tak naprawdę nieprzekompostowanej materii i co ja mam z nią zrobić? No, <laughs> nie mogę tak dorzucać, dorzucać i ugniatać, bo nie będzie tam dostępu powietrza, a co za tym idzie, no wszystko zacznie mi śmierdzić, a nie o to chodzi. Zastanawiam się więc nad tym, czy nie przenieść tego wszystkiego do większego pojemnika. No ale to wiadomo, wiąże się z tym, że musiałabym pojechać na zakupy i takie coś przygotować dla nich. Zastanawiam się nad tym, ile tych dżdżownic faktycznie tu jest. Te, co ja wyłowiłam, to po prostu widziałam. Ja tak specjalnie się nie przyglądałam, wiecie, wnętrznościom tego całego tutaj kompostownika, więc wybierałam tylko te, co po prostu widziałam. Jest natomiast tutaj całe mnóstwo tych kokonów dżdżownicowych, więc mam nadzieję, że ta hodowla zaraz ruszy z kopyta. Więc wiadomo, że im więcej dżdżownic, tym szybciej one przerabiają tą materię i być może szybciej im się uda to przerobić. No, aktualnie nie do końca jestem zadowolona z ilości tego kompostownika, albo i powiedzieć to tak w drugą stronę. Nie jestem zadowolona z wielkości tej komory do kompostowania. Wydaje mi się, że potrzebuję czegoś większego na obecną chwilę. Natomiast co ja mogę powiedzieć? No, cały czas podkreślam i wydaje mi się, że kompostowanie domowe, nawet w warunkach balkonowych, to jest dobra sprawa, bo możemy właśnie uzyskać ten nawóz kompostowy, kompost, biohumus dla siebie na własne potrzeby. Ale żeby lepiej móc go oddzielać od tego wszystkiego, to też już naoglądałam się filmików, że potrzebowałabym jeszcze jedno takie wiadro, które po prostu położyłabym na górę. Ono również miałoby dziury w dnie i po prostu dżdżownice by przechodziły piętro wyżej, a to co po środku to po prostu byłoby no, takim najbardziej cennym i przerobionym materiałem. Więc muszę się nad tym zastanowić, czy po prostu tutaj dorzucę jeszcze jedno wiadro z tych, co mam, czy po prostu kupię w ogóle większy pojemnik na to, żeby ten cały kompostownik przenieść do większej powierzchni. Bo ostatnio zaczęliśmy dużo jeść tych takich świeżych warzyw, dużo produkować tych obierków, a tak naprawdę no, nie wyrzucam w 100% wszystkich moich śmieci bio do kompostownika, bo się nie mieści. Tylko cały czas z tym wiaderkiem jednak udaje się do śmietnika i tam to wyrzucam. Także no za mało mam miejsca. No za mało mam miejsca na te moje śmieci. Chyba mam też za mało dżdżownic, więc tak jak powiedziałam, albo dam im jeszcze trochę czasu, żeby się rozmnożyły, albo po prostu będę musiała dokupić kolejne. Fajne, bo są już takie tłuściutkie te moje dżdżownice, takie duże, więc no i tak jak powiedziałam, dużo jajek jest, także no liczę na to, że to się w końcu ruszy, że przyjdą ciepłe dni i to wszystko zacznie fajnie funkcjonować i żyć. Póki co zostawiam to tak, jak jest. I zostaję jeszcze z wieloma pytaniami, z wieloma wątpliwościami, ale cały czas się rozwijam i uczę, więc jeśli macie jakieś tam pomysły na to, jak to lepiej funkcjonować, o na przykład to jest właśnie ostatnia resztka papieru, którą ułożyłam im pół roku temu na samym dnie. Więcej takiego papieru już nie znalazłam, w związku z czym one to po prostu zeżarły, no potrzebowały tego i tyle. I tyle, co Wam mogę powiedzieć. No a jeśli Wy możecie mi coś powiedzieć na temat Waszego doświadczenia kompostowego w domu, to ja chętnie sobie poczytam, zaznajomię się z Waszymi treściami. Natomiast Was oczywiście zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do lajkowania, do udostępniania moich treści, bo kto wie, może gdzieś na świecie jest drugi taki szaleniec dżdżownicowy, który sobie <laughs> na balkonie ma hodowlę dżdżownic amatorską. I fajnie by było dotrzeć do takiej osoby i po prostu się, no tak jak powiedziałam, wymienić spostrzeżeniami, doświadczeniami. I tyle. I co? I widzimy się w następnym filmie. Pozdrawiam serdecznie. Pa!